Kongres Nowej Mobilności. Moim i Państwa gościem jest Monika Krzemień, członek zarządu Budimex Mobility. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Państwo macie w swojej strategii założenie, że stworzycie czterysta pięćdziesiąt stacji ładowania do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Na jakim etapie jesteście teraz?
Jesteśmy prawie w połowie, a jesteśmy po roku działalności, więc chyba optymistycznie uda się podejść do tego tematu i uda się go, mam nadzieję, nawet troszeczkę przeskoczyć.
Gdzie te stacje powstają przede wszystkim?
Na dzisiaj to są co do zasady duże miasta, ponieważ tam najwięcej jest samochodów elektrycznych, ale staramy się lokalizować swoje, swoje ładowarki również w miejscach dostępnych turystycznie, to znaczy Jarosławiec, to znaczy Kutno, Zakopane, Arłamów, tak żeby każdy mieszkaniec w trakcie swoich podróży wakacyjnych miał gdzie się naładować.
Czyli walczymy z mitem, że elektrykiem na wakacje się nie pojedzie.
Kategorycznie tak. <laughs>
No dobrze, a ile to kosztuje? Tak patrząc na to, ile zapłacę za tankowanie i, i, i za ile przejadę sto kilometrów?
Ja robiłam ostatnio takie badania na, na przykładzie swojego samochodu. On ma baterię pięćdziesiąt kilowatogodzin i ładowanie od dwudziestu do osiemdziesięciu procent, czyli tak jak się rekomenduje, żeby te baterie ładować, kosztowało mnie czterdzieści złotych. I przejechałam, żeby nie skłamać, coś w okolicach dwustu pięćdziesięciu kilometrów.
Czyli brzmi to e, nieźle. E, powstają nowe sieci ładowania, przejechać można coraz dalej. E, pytanie, czy to nie będzie tak, e, jak e, no, to padło w jednym z paneli e, podczas kongresu, że za moment będzie więcej e, jednak ładowarek niż Polaków, których stać na auto elektryczne.
Dementuję, dementuję każde słowo, które padło w, z tamtych ust. Statystycznie, jak dobrze pamiętam, w Polsce przypada nam około dziesięć samochodów na jedną ładowarkę, więc nie jest tak, że te ładowarki nie są nieobsługiwane. Z uwagi na to, że jakby innowacyjność jakby produkcji samochodów elektrycznych jest coraz większa, jest ich coraz więcej na rynku, są coraz bardziej dostosowane do potrzeb ludzi, zarówno bardzo luksusowe, jak i takie dla średniego użytkownika. Wydaje mi się, że to nie wydarzy się, że będziemy mieć za dużo samochodów, a, a za mało ładowarek i że nie będzie się komu na tych ładowarkach ładować, zwłaszcza z uwagi na to, że w przyszłym roku wchodzi nam AFIR, który wskazuje na brak możliwości ładowania, ładowania, rejestracji samochodów spalinowych po dwa tysiące trzydziestym roku.
No dobrze, to z jakimi największymi wyzwaniami wiąże się funkcja operatora takich stacji ładowania? Jakie są największe wyzwania, jakie stoją przed firmami, tutaj konkretnie oczywiście na Państwa przykładzie, które chcą takie ładowarki stawiać?
Ojejku, na samym początku chyba pozyskiwanie lokalizacji, a potem serwisowanie. Ponieważ stan faktyczny wygląda w ten sposób, że faktycznie tych ładowarek niestety nie ma bardzo dużo. My w swojej, w cudzysłowie, stajni mamy dzisiaj około sto sześćdziesiąt aktywnych operacyjnie ładowarek i one są rozrzucone po całym, po całym <clears throat> kraju. W związku z tym potencjalnie mogą istnieć problemy z dotarciem do takiej ładowarki, która, która uległa jakiejś awarii. Bardzo często wystarczy po prostu zrestartować taką ładowarkę zdalnie i ona wtedy działa, ale jakby opiekujemy się tym tematem sami, ponieważ mamy flotę stuprocentowo elektryczną, jakby znamy ten temat z punktu widzenia konsumenta i ostatecznego użytkownika, więc wiemy, gdzie są te punkty i te bolączki i staramy się je opiekować.
A jakie jeszcze mogą się wydarzyć kłopoty z takimi stacjami? W zeszłym roku telewizja Biznes dwadzieścia cztery jechała na jedno z wydarzeń i na jednej ze stacji zdarzył się taki wypadek, że strzelił piorun i przestała działać. To się dzieje?
Nie znam historii. <laughs>
To nie była wasza stacja, żeby nie było, to nie była wasza stacja.
Szczerze powiedziawszy, Jezus, nie, trochę nie jestem, ponieważ jestem prawnikiem, a nie technikiem, więc trochę nie umiem się wypowiedzieć na ten temat merytorycznie, ale wydaje mi się, że prawdopodobieństwo uderzenia pioruna w taką stację jest stosunkowo niewielkie.
Dziękuję pięknie za spotkanie i za rozmowę.
<laughs> Dziękuję również.